Do tragedii doszło na skrzyżowaniu ulic Żeromskiego i 6 sierpnia wczoraj wieczorem. Dziesięcioletni chłopiec wyszedł na spacer z psem. 63-letnia kobieta odprowadzała znajomego na przystanek. Przechodzili przez jezdnię w miejscu wyznaczonym na zielonym świetle, kiedy wjechał na nich pędzący Żeromskiego Opel Tigra z pijanym 32-latkiem za kierownicą.
Swój wojaż po tej drodze zakończył uderzając w samochód Renault, który stał zaparkowany przodem w kierunku Placu Barlickiego. Natomiast po zdarzeniu ten samochód stał przestawiony o 180 stopni na środku ulicy Żeromskiego.
Ofiary wypadku nie miały szans na przeżycie. Tragedią są wstrząśnięci mieszkańcy okolicy.
Jakie to są koledzy, którzy wyskoczyli, zostawili go tutaj samego i pozwolili mu jechać tym autem, że wsiedli razem. To jest bardzo niesłuszne, tak? Ja bym nigdy w życiu takiego nie radził nikomu, żeby wsiadał za kółkiem, czy na kacu, czy to... Wie pani, tak się nie robi, no. Ta mama jak wczoraj przyjechała, ta pani, to było no, tragiczne.
Pijany kierowca Opla i jego dwaj pijani pasażerowie zostali zatrzymani w policyjnym areszcie do dyspozycji prokuratury. Zostaną przesłuchani po wytrzeźwieniu.
Po zrealizowaniu z ich udziałem czynności podejmiemy decyzję, co dalej. Zostaną zwolnieni w sytuacji, gdy będziemy mieli pewność co do tego, że kierowcą był 32 lat.
Także jutro zostaną przeprowadzone sekcje zwłok ofiar.
To pozwoli nam na określenie przyczyny zgonu, skali doznanych przez pokrzywdzonych obrażeń i ich mechanizmu. Dzisiaj planujemy także przesłuchać dalszych świadków, a także ponownie poddać oględzinom samochody biorące udział w zdarzeniu.
Policja objęła opieką psychologiczną rodziców zmarłego chłopca. Według przedstawicieli Fundacji Fenomen odpowiedzialny za wypadek jest nie tylko jego sprawca. Pośrednio winę ponoszą także urzędnicy Zarządu Dróg i Transportu, a nawet władze Łodzi, które dotąd nie wprowadziły i nie realizują programu bezpieczeństwa, którego opracowania domagali się radni.
Chodzi o to, żeby sposób zorganizowania ulic, to jak zbudowana jest infrastruktura, wymuszało na nas większą uwagę. Te bardzo szerokie pasy w Polsce, a szczególnie w Łodzi, to ewenement. W krajach zachodnich, tam gdzie wypadków jest mniej, pasy w miastach są dużo węższe.
Przed kamerą urzędnicy nie chcieli komentować zarzutów fundacji. W nadesłanym przez zdit oświadczeniu czytamy m.in. Obwinianie nas o tragiczną śmierć dwóch osób potrąconych na przejściu dla pieszych przez pijanego kierowcę jest karygodną próbą zaistnienia w mediach przez przedstawicieli Fundacji Fenomen. Taka interpretacja przyczyn tragedii świadczy o wyjątkowej bezmyślności autorów listu. Nawet najprzyjaźniejsza pieszym infrastruktura nie zwalnia kierowców z odpowiedzialności za to, co robią na drodze. A trudno za odpowiedzialnego uznać kierowcę, który wsiada za kierownicę po pijanemu, świadomie narażając tym innych i siebie. Sylwia Królikiewicz, Wydarzenia.